Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej.
Na godzin wieczności wylektość bądź tę chwałą Jezusa miłości. I męki Panie czyste, piękne i uderzmy przed Nim czołem. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców, ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tak nas Chryste w swoim złącz Kościele, jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Na ramiona swoje weź, o Panie, tych, co sami wrócić już nie mogą. Niechaj zjednoczenia cud się stanie, prowadź nas ku niebu wspólną drogą. Jak ten chleb, Tak niech miłość złączy nas ofiara, jak ten kielich łączy krople dwie. Tak nas czyste swoim
Pełne są niebiosa i ziemia chwały Tobie. Święty, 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 Pan Bóg Zastępów.
On jest męczenie, On znak
Nie ma.
Tobie smutek cierpienie.
Pełne są niebiosa i ziemia chwały.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie, imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Nasyć duszy mojej głód, boski ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego głód.
Trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z jego uczniów byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążyli, oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
Zmiłuj się nad nami.
Módlmy się w intencjach wynagradzających, powtarzając: przepraszamy Cię, Panie. Przepraszamy Cię, Panie, za brak wiary, nadziei i miłości.
Przepraszamy Cię, Panie.
Za zaparcie się Ciebie i bluźnierstwa przeciw Tobie.
Przepraszamy Cię, Panie.
Chwała i cześć i uwielbienie
Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć
i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.